Dzień dobry wieczór, witam w pierwszym odcinku z gry Astroneer. Pamiętam tę grę jeszcze, jak była w Early Accessie całkiem długo. Widzę, że się generalnie całkiem sporo zmieniło, chociaż zadania doszły. Wcześniej jakoś nie kojarzę, żeby były zadania w tej grze. Ale nawet dobrze. Dobra. Tu mamy. Mamy natleniacz, musimy go rozpakować. Weź go tutaj, połóż. Grę kiedyś znałem, teraz już za bardzo nie znam, także to będzie taki całkiem new experience, jak to się mówi. Postawmy to tu, można tylko podłączyć, o. O, zrobiliśmy znowu jakieś zrobiliśmy jakiegoś questa kolejnego, dostaliśmy kabel, przewody. Pamiętam, że na przewody był jakiś skrót klawiszowy. O, pod tabem mamy możliwość konstruowania różnych rzeczy. Ciekawe. Dobra, a jest jakiś skrót klawiszowy na stawianie kabli? To jest Terraformer. To też nie. Co to jest w ogóle? Kompas, katalog badawczy. O, dziennik misji, to jest to, co jest dobre, dobra. V, C, O, nie. O, C. C, to jest. To jest coś, co nas... Czyli pod C mamy stawianie... Co? Nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest dokładnie. 100? Przewód. No tak, tylko taki dziwny kolor to ma. Nie mogę tego... Mogę złożyć, dobra. Dobra, okej. Całkiem ciekawie to działa. To sobie możemy... Tak. Czyli tak, czyli pod E mam ten, pod Z, pod X, pod C mam stawianie. Dobra, to już ogarnąłem. To już zostawmy tak, że faktycznie to już rozumiem, że pod C jest stawianie. A pod czym ja... O, tutaj, dziennik misji chciałem zobaczyć. Tak. Tu mamy różne rzeczy, ale i tak widzę, że musimy, jeżeli chodzi o misję, musimy sobie odpalać ten tutaj, żeby na przykład zamawiać sobie rzeczy. Surowce złożone, ziemia, mały kanister z ziemią. Teraz tak, rozumiem, że możemy sobie to założyć do naszego ekwipunku. I tym wcześniej ogarniętym rzeczom możemy sobie, tak jak to było normalnie jeszcze w podstawce, czyli możemy sobie rozbierać różne rzeczy. To jest akurat złożony. Jeden z podstawowych surowców, które możemy ogólnie używać. Jeśli chodzi o ten terraformer, po czym... Co? O! Tańce to są. <laughs> Ciekawe. To są... O, to jest ten terraformer. To możemy podnosić. Tak możemy... Czyli tak kopiemy. Tak wyrównujemy.
Jeszcze możemy lecieć do góry. Okej, rozumiem. Kinda understable. Dobra. Okej, mam jakieś zadanie zrobione. Napełnienie małego zbiornika z tym ziemią. Co tu dostajemy? Jakiegoś bajty dostajemy. Potrzebuję jeszcze jednego złożonego zebrać. To wszystko w sumie jest tam świecone. Blokuj, drukuj, podłącz terraformacji. Nie wiem, nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Dobra, na razie wszystko sobie damy do tego. Tu mamy crafting, ok. To możemy różne rzeczy craftować. Mały kanister mamy jakiś, mamy generator. Mała drukarka, to jest mała drukarka, tak? To jest mała drukarka, no. Jeżeli sobie weźmiemy na przykład taki oto tutaj ten. Tylko jak to, przepraszam bardzo, działa? A, okej, rozumiem. Tylko to przydałoby się nieco bardziej, nieco przestawić. Może być tu w sumie. Dobra, i teraz tak, jak to damy tu. Come on. Ja chcę to... Okej, mam. Kosmiczna błyskotka. Mamy średnią drukarkę, możemy zrobić. Jakąś platformę A. Magazyn. Siedzenie łazika, okej. To nie wiem, co to jest. Co raczej możemy zrobić? Możemy zrobić średnią drukarkę na razie, ale dobra, na razie sobie odpuśćmy. Postawię sobie te rzeczy, które tu zebraliśmy w tym miejscu. Niech będzie. I pozbieramy jeszcze troszeczkę tych. O, kurczę, <laughs> ja ciągle się mylę. Nie chcę tego stawiać jeszcze. A tu jest ten zbiornik z ziemią, okej. Przestaniesz może C naciskać? Przepraszam bardzo. No dobra, weź to tam postaw, nie wiem, tu możesz postawić, git jest. Kopanie jest pod E. Okej. Dobra, jakby quest wykonaliśmy. Zrobiliśmy złożony. Teraz to jest taka dziura, że nie jest to zbyt przyjemne. Dobra. Teraz możemy postawić, dobra, git jest. No, na razie muszę walczyć trochę ze sterowaniem faktycznie. Bo sterowanie może być problematyczne. Czy możemy... Jest coś takiego jak... O, to jest chyba... Nie wiem, co to jest, ale możemy pozbierać. Amon. To jest surowiec, którego nie znam.
A drzewa chyba nie możemy ściąć. A to wygląda? Chyba, że to jest jakaś opcja? Chyba nie. Drzewa chyba nie da się ściąć, to możemy sobie pozbierać więcej tego organicznego. Ciekawe, co się z niego robi w ogóle. Mamy możliwość zrobienia coś z organicznym? A tu możemy też sprawdzać, co się robi w drukarkach. Dobra. Czy mamy tak, co to jest? To jest pakownik, grafit potrzeba, to nawet nie mam odblokowanego. Widzę, że potrzebujemy złożonego. O, ten, tyle nam się kończy. Nie ma problemu. Możemy sobie wyciągnąć te rzeczy tutaj. Albo w sumie, wiecie co, zrobimy magazyn. Bo to chyba z tego co kojarzę, dało się magazyn zrobić. Aha, do magazynu trzeba żywicę. A żywica... Wiem, jak wygląda żywica, ale nie mam pojęcia, czy ją znajdę. Zostawię te rzeczy tutaj w bazie. Możemy strasznie daleko wyciągać te rzeczy, więc jest całkiem fajnie. W sumie to wezmę ze sobą. To jeszcze mamy takie coś. Dobra. I gdzie mogłaby być żywica? Tak myślę, że będę puszczał to coś. O właśnie, jak będzie się kończył nam odległość, nawet za troszkę za bardzo. O, to będę mógł sobie klikać te oto. Dobra. Na razie nie widzę żadnej żywicy. Widzę w ogóle zejście do góry. Może coś będzie wewnątrz. Dziwnie wyglądają te przekaźniki, jak gdyby. Jakoś tak nie kojarzę, żeby one tak wyglądały w Early Accessie. O, skończyły mi się przewody. Przydałoby się zrobić. Ładnie nam się tutaj produkuje, zużyła się energia. Na szczęście mamy dostęp. Co to jest? O, możemy sobie... A możemy to jakby wziąć ze sobą. Okej, rozumiem. Ale sobie pozbieramy troszeczkę po prostu tego złożonego. Organicznego za bardzo nie chciałem. Ja widzę tylko złożonego, to jest sporo. To jest pakownik. Przydatny do budowania pakownika, przydatny co łatwe przenoszenie. Okej. Czyli ja mogę jakby to wziąć sobie i mogę spakować? To jest gruz, to jest na pewno coś do craftowania. Bo tam widziałem coś takiego. Ciekawe. Czy teraz mogę na przykład to spakować, jak mam tamten pakownik założony? Nie. Co to robi? Może to muszę gdzieś zamontować? Może tak? Gruzy. Okej.
Nie wiem, dlaczego to na razie służy. O, nasza postać już powoli zaczyna gorzej oddychać. Że pozbieram tego złożonego więcej, żeby nie było. Sporo tych gruzów tu jest, może wezmę coś takiego. Takiego dużego chyba nie mogę wziąć, co? Ja nie. Ale to mogę wziąć. O. Weź, chwyć to w ręce. Nie możesz, nie. Chyba nie może tego chwycić w ręce, ale możemy to tam co jakiś czas przerzucać, po prostu. Przerzucać. Z tym się strasznie wolno chodzi. Ale można to tak to przenosić można. O. Ale to nie jest taki zły pomysł. No. Tylko czasami postać mi nie łapie, że ja chcę to podnieść. Nie wiem dlaczego. O właśnie, słyszycie? Aha, bo ja muszę chyba być w miejscu, gdyby stać. Jak biegnę, to... A nie wiem w sumie. Tutaj w miejscu podnosi, a czasami nie. Dobra, mamy te gruzy. Mamy sporo złożonego. I tu widziałem, że można coś zrobić ze złomu. Co to jest? Aha. Są te roboty. Możemy tu średnią drukarkę możemy zrobić. Platforma... Kurde, trzeba tą żywicę znaleźć. Bez żywicy co to możemy zrobić? Możemy sobie wejść. Ale to nie ma większego sensu. To może możemy podpiąć tu, czy coś. Tego nie rozumiem za bardzo, jak to ma działać. Po pierwsze, to co łatwiej tego. Może to gdzieś tutaj będzie jakaś opcja działania tym. No nic. Mamy jakieś zrobione te... Żywicy nie mamy. Dobra. Trzeba będzie poszukać troszeczkę tej żywicy jeszcze. Okej, jest w jakiejś jaskini. Tutaj przypadkowo też umarłem. Oj. Chyba się kończy mi się tlen. I wydaje mi się, że będzie problem z wyjściem. Chyba, że... Może się... O! Ej, to jest całkiem dobry pomysł. Mogę się tak podbudowywać. Tylko że... No... Chyba se umrę. Gdzie jest to wyjście? Tu jest chyba wyjście. To jest ciemno.
Oj. No niestety. Ech. Zwiększyłem sobie troszeczkę jasność i w sumie robi to ogromną różnicę. Teraz widzę dosłownie wszystko. Tylko znowu robię kolejny błąd, że nie mam tlenu. A to nie jest takie, to jest beznadziejnie nie mieć tlenu. Dobra. To są jakieś... A, to jest jeszcze... A, to jest jakieś drugie wejście. Dobra, dobra. Okej, tu byłem wcześniej. Tutaj spadłem. Zresztą się zabiłem dwa razy. I teraz tak. Dałoby się znaleźć, gdzie ja się wtedy budowałem. No tutaj, to było to miejsce, gdzie się budowałem. Tylko gdzie jest mój ten? Aha. Tam jest mój ten, tylko że się nie mogę... Jak ja zepsułem to wszystko znowu? Bo tam mam ten oto... O! Może kliknę go. Ja w sumie... Nie chcę tego. Daj mi do ręki tą maszynę. No, come on. Jest, mam to. Znowu dostaję damage, bez sensu. A tak, to potrzebuję. To potrzebuję, to potrzebuję. To potrzebuję. I teraz szybko puść ten i budujemy się do góry. O. No. Nie spadaj, no. Ale ta gra jest męcząca. O jest. Ta gra, powiem wam, sterowanie w tej grze to jest jednak tragedia. Dobra, to jest chyba czwarty raz, kiedy tam biegnę. Ale już troszeczkę się nauczyłem chociaż, jakkolwiek ta gra funkcjonuje. Więc liczę, że tym razem uda mi się stąd bezpiecznie wyjść. Nie no, żartowałem. Wątpię, że mi się tak uda. O, jest. Jest nasze miejsce. Tam musimy tylko bezpiecznie zejść. O dziwo się udało. Teraz tak, biorę tylko to, to, to i to. I to zostaw. Połóż to, dobra. Teraz wybudujemy się w górę. Ok. Teraz mało widzę, ale... Nie, nie spadaj. Ok. Teraz jak gdyby... Może bardziej... O! O, to jest dobre. Idealnie.
I tak powiem wam, strasznie... Gdzie ja jestem? Okej. Żyję. Żyję, żyję. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Tylko tym razem wejdziemy sobie tym drugim wejściem. Tym to się wydaje dużo bezpieczniejsze. No, ale nie zjeżdżaj mi, nie chcę, żebyś zjeżdżał. To damy tu. To mogę sobie przenosić dalej, o, dotąd. I tu mamy żywicę, w końcu żywica. Ta postać głupio zjeżdża, ja nie chcę tego. Tu wyrównaj. Żebym na pewno nie spadł. I teraz możemy już kopać. Sporo tej żywicy w sumie tutaj, na szczęście. Też na tym sobie, myślę, zakończymy w końcu. O! To mogłem zrobić od samego początku. Takie spokojne zejście. Tak. To... Oj, gdzie? No i co? Ja nie mogę, ile rzeczy na raz się może odpalić. Naprawdę, sterowanie w tej grze to jest tragedia. Nie wiem, kto to wymyślił, ale nie podoba mi się. Nie jestem zwolennikiem z tego sterowania. Dobra. No właśnie to zjeżdżanie, to, że ta postać automatycznie zjeżdża, to jest najgorsze, co twórcy mogli wymyślić w tej grze. Okej, nie wiem, co to było. Wezmę tej żywicy już tak od serca, że później się nie musicie martwić. No. Jeszcze miejsce się znajdzie, jeszcze jest miejsce. Dobra. Okej. Taki nieco dziwny odcinek, ale sterowanie naprawdę tej grze jest uciążliwe, ale no cóż, na ten odcinek to było tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, widzimy się w następnych, no i cześć.